No myślę, że trzeba zacząć od y, krótkiego zdania: w każdej rzeczy końca patrzaj. Y, Wszystkie czyny, wszystkie zamiary, wszystkie sprawy, które się podejmuje, muszą być tak podejmowane, aby widzieć cel, czyli zakończenie i to, do czego zmierzamy. Tak się złożyło, że ja również zabierałem głos na tej sesji absolutoryjnej. W związku z tym oraz w związku z tym, że w dzisiejszym programie nie ma tych samych kwestii, nie będę powtarzał tych argumentów, natomiast w każdym bądź razie nie w jakiejś znaczącej mierze, skoncentruję się wokół istoty rzeczy. Podejmujemy dzisiaj decyzję w sprawie, która, na, jeśli chodzi o miasto Lublin, jeszcze no, mimo upływu wielu kadencji, wielu lat działalności samorządu, nigdy na porządku dziennym nie stawała i prawdę mówiąc nigdy też nie była w jakiś wyraźny sposób rozważana przez, czy to przez gremia polityczne, czy przez gremia społeczne w różnych sytuacjach. Prezydentów było już kilku, sytuacji również różnego rodzaju, związanych z normalnym trybem działalności Rady i całego urzędu również było wiele. Były i takie sprawy, które kończyły się w sądach, ale zawsze dotyczyło to albo marginesu zdarzeń w Radzie, czy, czy wokół prezydenta, czy wokół urzędu, lub dotyczyło to kwestii pobocznych. Rozpisanie referendum w sprawie odwołania prezydenta miasta powinno być, jeżeli ma nastąpić, powinno być, powinno być skutkiem zdarzeń nadzwyczajnych, które można by było porównać w sposób negatywny dla osoby ocenianej ze zdarzeniami z przeszłości lub ze zdarzeniami w innych podobnych ośrodkach, a podobnym jest tak jak i wielkie miasto Warszawa, jak i najmniejsza gmina w Polsce, bo te powody są zawsze, mogą być zawsze takie same. Ja ich wymieniać nie będę, bo Państwo mają przed oczami na pewno obraz sytuacji, w których zgłaszano i przegłosowywano pozytywnie wnioski o przeprowadzenie referendum i zazwyczaj były to takie okoliczności, które no, z całą pewnością można nazwać okolicznościami nadzwyczajnymi.
Tymczasem ja już pomijam kwestię skuteczności przeprowadzanych referendum, bo to jest zupełnie inna sprawa. Natomiast najistotniejszą rzeczą jest powód, dla którego te referenda są przeprowadzane. Także porównanie, jeżeli spojrzymy na przyczyny, dzisiaj pan prezydent przypomniał kwestię wykonania budżetu w części dotyczącej inwestycji, bo tak naprawdę i głosy poprzedniej, na poprzedniej sesji i dzisiaj głosy państwa się wokół tego koncentrowały. To nie jest rzecz przy takim wykonaniu i przy takiej, przy takiej sytuacji, która jest, która oczywiście może nie zadawalać, która z drugiej strony może być również wyjaśniana i ona była wyjaśniana i przez prezydenta, i przez niektórych mówców poprzednio, jakie były przyczyny. Samo porównanie do innych miast jest oczywiście pewnym argumentem, ale ważniejszym jeszcze argumentem są te rzeczowe przyczyny, które spowodowały, że w danych odcinkach działań były mniej lub, lub lepiej lub gorzej wykonane zadania. I tutaj, Wysoka Rado, wydaje mi się, że nie zdarzyło się w skali tego roku, bo mówimy o roku ubiegłym. Nawet jeżeli będziemy mówili, że ktoś może zarzucić, iż coś się nawarstwiało, to w skali trzech lat nic nie zdarzyło się takiego, co mogłoby obciążać yy, winą pana prezydenta i skutkować konieczność rozpisania referendum po to, aby usunąć go z urzędu. Jak rozumiem, usunięcie kogoś z urzędu jest po to, żeby usprawnić działanie tego urzędu, aby zapobiec zapaści, zapobiec kompromitującym zdarzeniom, zapobiec, zapobiec nadzwyczajnym negatywnym zdarzeniom. I to zrozumieją mieszkańcy Lublina. Natomiast jeżeli będziemy się przerzucać argumentami, czy w naszym mieście gorzej poszło, czy na całej ścianie wschodniej gorzej poszło, a może to winna jest polityka ogólnopaństwowa, że na Wiśle kończą się pewne przedsięwzięcia bez względu na to, kto rządzi jakim miastem. A jak zaczniemy sobie przypominać i pokazywać, co jednak mimo wszystko zrobiono, no to powstanie, jeśli chodzi o inwestycje, to powstanie jednak taki klimat dwuznaczności, no bo czy, czy jedna strona tego referendum ewentualnego będzie głosiła katastrofę miasta, bo tylko to może przekonać Lublinian do pójścia i głosowania przeciw, za wyjątkiem zdecydowanych Zdecydowanego rdzenia politycznego, który idzie, bo idzie, wie, że idzie z powodów politycznych, bo za rok są wybory i to już nic więcej nie ma specjalnego znaczenia. Ale jeśli chodzi o ogół obywateli, to trzeba im pokazać katastrofę albo grożącą katastrofę. Tymczasem no, można mieć różne zdanie na temat poszczególnych, mówiłem, poszczególnych działań, ale nie widać tutaj powodu, który by sankcjonował, to znaczy może uprawniać, to nas ustawa uprawnia do tego, ale aby zwiastował skutecznie po pierwsze głosowanie nad w referendum nad odwołaniem prezydenta, a po drugie uprawniał nas wszystkich do tego, żeby mieszkańców miasta Lublina na rok przed wyborami, no jak to nazwać, no stymulować do wykonania tego swojego najważniejszego obywatelskiego obowiązku w sytuacji, kiedy oni dosłownie rok później, a jak przewidywane mogą być wybory wcześniejsze, przypominam, że będą też i wybory prezydenckie ogólnopolskie, może się okazać, że stawią się przy urnach dwa razy w odstępie czasu ośmiu miesięcy, dziewięciu miesięcy. Czy warto? No, osądzą to oczywiście szanowni państwo radni, a potem osądzą to mieszkańcy Lublina. Ja osobiście, odnosząc się teraz do wniosku formalnego zgłoszonego przez pana radnego Jana Gąbkę, skoro jest tak, że Rada nie może skutecznie zdjąć ze swojego porządku obrad w tym znaczeniu, że zdjąć i odsunąć, powiedzieć nie chcemy nad tym obradować, nie chcemy po prostu się tym zajmować. Skoro jest tak, a zrozumiałem, że takie jest stanowisko osób opiniujących od strony prawnej tą sprawę i po przemyśleniu zgadzam się, że tak jest, że nie można się uchylić od podjęcia decyzji, to nie bardzo rozumiem, dlaczego mamy czekać do okresu powakacyjnego. Czy to się okaże przez to, że, że zmienią się parametry? I tak oceniamy rok zeszły. Czy zmienią się parametry zdarzeń, z powodu których nie udzielono absolutorium? No myślę, że nic się nie zmieni w przeszłości. Na szczęście w przeszłości jeszcze manipulować jak wielki brat nie możemy. Ono jest takie, jakie jest. W związku z tym z naszej strony, mówię w imieniu klubu Platformy Obywatelskiej, uważam, że skoro taki jest nasz obowiązek, żeby dzisiaj zagłosować w tej sprawie, to powinniśmy go wykonać. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo panu radnemu. Tutaj reklamację co do systemu głosowania zgłaszał pan radny Michał Lutomski, w związku z tym bardzo proszę, panie radny, poproszę o głos.
Szanowni Państwo, Panie Prezydencie.